Hej, witam was w kolejnym odcinku. No i dzisiaj chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj sobie wchodzę na y, Sailor Mairon, ponieważ y, takie jest wasze życzenie. No i oczywiście y, tak like w górę, subskrypcja, może jeszcze tego nie robisz. No i możesz spokojnie <laughs> oglądać filmik. E, tak, mhm, okej. E, więc e, no wejdziemy sobie na Sailor Mairon, zobaczycie ogólnie, bo mnie tak prosicie na prywatnych wiadomościach, yy, że masakra. Mm. Aha, bo miałam hasło. Yy, yy, no i ogólnie zobaczycie, że konto jest dalej moje, ponieważ yy, cały czas zobaczycie coś, że to konto albo nie jest moje, albo czy oddałam, albo ogólnie masakra. Już proszę bardzo, musiałam zrobić przerwę, ponieważ siostra mi wbiła do pokoju i, i, i no, no. <laughs> No i widzicie, mamy tutaj moje konto. Aha, nawet mam taki dziwny status. No i ogólnie to tak, mam męskie spodnie, ponieważ pewni moi fani dali mi takie coś. No więc y, nagrywam, nagrywam wejście na dawną i starą Sailor. Sailor, tak. Odbierzemy sobie w K S, mamy aż dwie takie te. No i tak, <laughs> niestety tutaj y, musieliście zobaczyć na odcinku moje, moje brzydkie zdjęcie. Y, no, <laughs> no, nie fakt, jestem bardzo brzydka. Ja takim rakiem, że ogólnie jestem rakiem. I no, jestem bardzo wielkim rakiem. No i się będę powtarzać, ponieważ nim jestem. Aha, właśnie mi ktoś napisał hey it. Yy, nie no, spoko. <laughs> Pozdrawiam kociako dwieście jeden. Pozdrawiam i z głosem X D. Yy, z nasz kanał. Boże, bo ja nie wiem, czy wy znacie jeszcze ten kanał, czy mnie jeszcze pamiętacie na tej Sailor. W ogóle się przebiorę, bo się nie przebierałam tam, no.
Będziecie ją Państwo odwiedzać? O tak, zawsze.
I dlaczego mnie właśnie zakrakowało z... Nie, X D. Zmieniłam nazwę kanału, kanału na Purple Girl, M S, M S P, M S O, Boże! M S P, no.
Wydał na zbiór około pół miliarda złotych.
E, dobra. Ech, mm, no i ogólnie tutaj mamy dużo o unikatów, bo tutaj na tym koncie spędzałam tydzień unikatów bardziej, znaczy na tamtym koncie też byłam, tam też mam dużo unikatów, ale tutaj jednak więcej. Dlatego właśnie tego bardzo żałuję. Przebierałam jakoś tak byle jak to mówi stary, żeby nie było, że nic nie robię na tym koncie. No i już od bardzo dużo <laughs> miesięcy mam piętnasty level, więc no czterdzieści siedem tysięcy to chyba no dużo.
trzydzieści tysięcy eksponatów.
A teraz zaloguję się na Martina Cole. Martina. Mm. O, ogólnie to zgadniecie, jakie mam hasło, tak. Teraz e, ogólnie na odcinku miałam takie rzeczy nie robić, żeby wpisać hasło, że, żeby się nikt nie włamał, no nie? No ale w sumie mam takie trudne, że chyba się nikt nie myśli. Aha, jeszcze miałam wam powiedzieć, że będzie nazwa, nowa, no, nowa nazwa kanału. I w notatniku właśnie wam pokażę, jak to się pisze, wypowiada. E, I ogólnie, tak. Więc kanał się będzie nazywał kanał, kanał będzie nazywał się O G D G M S P wypowiedź wyp wyp do G M S P. Tak się wypowiada. A czyt no, czytanie albo to wypowiedź do G M S P. Ej, pisanie D O G M S P. Dobra. I mam nadzieję, że wszystko z tego zrozumieliście. E, mam nadzieję, przynajmniej. Ogólnie to e, spamię teraz Erykowi. No, ale e, ogólnie to nie przeszkadza nikomu w odcinku. I tam akurat mi spamowali cześć, to automatycznie wiadomość. O Jezu, nie kocham tego. No więc dowiedzieli się, co jest na Sailor i ogólnie co tam robię. Więc myślę, że e, będziecie już zaspokojeni. No i, no i będziemy mogli się już pożegnać, tak. Mam tutaj jednego diaksa. <laughs> No, więc chwalę się, że no. Mm, I mam nadzieję, że zostawicie tą łapkę w górę i no. Pa, pa!